M K S Selgros Lublin wraca do walki o Mistrzostwo Polski. Podopieczne Sabiny Włodek dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego kwietnia zagrają dwa mecze z Pogonią Baltica Szczecin w ramach półfinału play-off P G N I G Superligi. W serii do trzech zwycięstw dwa pierwsze spotkania odbędą się o godzinie osiemnastej w hali Globus. Kibice mogą się spodziewać emocjonującej walki, ponieważ do Lublina przyjedzie naprawdę wymagający rywal, będący w bardzo dobrej formie.
Zespół bardzo doświadczony, mający w swoich szeregach zawodniczki, które od lat grają już w Ekstraklasie, zawodniczki, które grają w reprezentacji. Myślę tu o Gośce Stasiak, o, o Monice Stachowskiej, ale również i Monika Głowińska, która jest zawodniczką bardzo doświadczoną i przede wszystkim Sławomira Siwierska, która jest bardzo mocnym punktem w bramce. Z tego próbują kontrować. Mają grę poukładaną, dobrze rozumieją się na boisku i na pewno są trudnym rywalem.
O sile Pogoni świadczy też fakt, że lubliniankom w tym sezonie ani razu nie udało się pokonać piłkarek ręcznych Adriana Struzika. W Szczecinie padł remis, a w Lublinie górą były przyjezdne.
W pierwszej rundzie grałyśmy mecz wyjazdowy w Szczecinie, mecz, który rozgrywany był w środku tygodnia między pucharami. Podobnie było w rundzie rewanżowej. To był ten okres, kiedy, kiedy złapaliśmy wyraźny, wyraźny dołek, kiedy byliśmy naprawdę na sporym zmęczeniu spowodowanym grą w pucharach i, i rzeczywiście Pogoń jest tym zespołem, którego nie udało nam się pokonać.
Zespołowi z Lublina w walce z Pogonią będzie mogła pomóc Agnieszka Kocela, która po trzymiesięcznej kontuzji nadgarstka jest już gotowa do gry.
Chcemy wygrać, damy z siebie wszystko. Na pewno nie jest łatwy przeciwnik, ale wiemy, czego możemy się po nich spodziewać. Jesteśmy dobrze przygotowane taktycznie, fizycznie i mentalnie i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i wygramy.
Zespół z Lublina liczy na to, że do Szczecina pojedzie mając na koncie już dwa zwycięstwa.
Plan, plan jest taki, żeby wygrać tutaj dwa pierwsze spotkania, jechać do Szczecina i, i zawalczyć już w pierwszym meczu o, o wygraną. Zdajemy sobie sprawę z, z siły przeciwnika, ale znamy też swoją wartość, wiemy, na co nas stać. Zobaczymy. Będziemy chciały wygrać w trzech spotkaniach i jeżeli, jeżeli to nam się nie powiedzie, to zawalczyć w czwartym, tak żeby już do Lublina wracać ze spokojną głową i przygotowywać się do finału.
Jeśli podopieczne Sabiny Włodek pokonają Szczecinianki w serii do trzech zwycięstw, w finale zagrają ze zwycięzcą pary Vistal Gdynia Start Elbląg. Pierwsze dwa kroki w stronę finału lublinianki mogą zrobić we wtorek i środę. Oba mecze o godzinie osiemnastej w hali Globus.